O powstanie, a wiceprzewodniczącą Rady o odczytanie modlitwy Piotra Skargi. Proszę bardzo.
Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Otwieram 22. sesję ósmej kadencji Rady Miejskiej w Tyczynie. Sesja nadzwyczajna, sesja zwołana zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1999 roku jako sesja nadzwyczajna. Witam Państwa radnych serdecznie, witam zaproszonych gości, witam Pana Burmistrza Janusza Skotnickiego, witam Panią Skarbnik, Panią Barbarę Matuła i witam inspektora Panią Ewę Chlebek oraz witam obsługę Rady. Proszę Państwa, sesja jest monitorowana na żywo. Proszę o zalogowanie się w systemie do głosowania.
Sekundkę, pomału.
Można?
No. Żeby zapomniał.
Jeszcze nie, sekundkę, no, program wysiadł.
Można? Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę.
No to środek.
Zdjęcia.